Siemanko, dzisiaj jest dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego. Nagrywam ten filmik od ostatniego, trzydzieści siedem dni minęło. Dzisiaj jest sto pięćdziesiąty pierwszy dzień od wysiewu. E, no, byłem w szpitalu z dzieckiem, potem ja miałem trochę tam zawirowań i tak dalej. E, na zewnątrz, nie wsadziłem jeszcze, na zewnątrz jak widać troszeczkę zacząłem przygotowywać. Tutaj jest więcej kamieni niż ziemi. E, koparka mi w tym pomaga, no ale to, to zajmuje czas, e, zmierzwienie ziemi pod każdym mm, tym drzewem. Mm, co mogę powiedzieć? Od półtora metra, od dwóch metrów ziemia jest wilgotna, po prostu ma w sobie wodę. To jest plus, więc jak przebiją się korzeniami, to myślę, że będzie woda. Tam jeszcze widać, że jak głęboko szedłem, to po prostu też pojawia się piasek, e, który też jest mokry, który no, powoduje, że tak jak w tej studni tutaj, w tej hydroforni, przy dwóch metrach mamy, dwóch metrach głębokości mamy wodę. E, teraz jeżeli chodzi o te osobniki, które sobie tutaj rosną, bardzo dużo z nich powybijało, ale wzrost jest nieznaczny, czyli przez ten miesiąc, który mnie tutaj nie było, niewiele one po prostu porosły. Jak widać, te, które wtedy na początku, jakie tu przyniosłem, były największe, to one nie są już największe. O wiele większe są te, które są przy oknach, które mają dostęp do światła. Mm, dlatego uważam, że prawdopodobnie wysiew zrobiłbym miesiąc później i tak naprawdę w ogóle bym ich tutaj w maju nie przynosił, tylko w maju już bym, albo bym je przyniósł i zaczął już je wystawiać na zewnątrz, hartować je, żeby na początku czerwca je wsadzić. No, ja jestem spóźniony o, o ten jeden miesiąc e, różnymi czynnikami, już tak naprawdę dawno powinny być wsadzone na początku czerwca, no ale się nie udało i może w lipcu mi się to uda wsadzić, jeszcze nie wiem, bo dużo rzeczy jest do zrobienia. E, trudno. Natomiast myślę, że spokojnie wysiew opóźniłbym o dwa tygodnie, może o miesiąc, żeby nie hamować wzrostu. Teraz kilka rzeczy na temat samych sadzonek. E, obserwacje. E, niektóre zaczęły gubić liście, niewiele ich jest. W sensie sporo okazów gubi liście, ale niektóre są takie jak ten, że po prostu całkowicie zgubiły, albo taki jak ten. Prawdopodobnie zbyt mało światła tutaj w tym miejscu, inne się rozpychają i, i zajmują miejsce. Ale pojawiły się też inne ciekawe rzeczy. siedem dni temu popatrzyłem około, to ta odnoga miała taką wysokość, a po tygodniu ta odnoga przewyższa pierwotny, oryginalny pień. Moja teza jest taka, że tutaj ten czynnik wzrostu usechł i prawdopodobnie dlatego odbił od dołu. Ale inna teza jest też taka, że ten osobnik miał już rozwinięte korzenie i odbicie od zera tak było gwałtowne, tak szybkie, że po prostu szedł, piął się w górę. Dlatego uważam, że cięcie taktyczne, czy tam, nie wiem jak to tam się nazywa, po pierwszym roku, techniczne, E, będzie powodowało to, że ta roślina, mając już rozwinięty po roku system korzeniowy, po prostu wystrzeli w górę, że ta paulownia wystrzeli w górę, bo nie będzie miała żadnych zahamowań. Teraz podczas y, wysiewu były zahamowania, przesadzania, zmienne środowiska, sztuczne światło, inna woda, inna temperatura. Natomiast będąc na zewnątrz, przy rozwiniętym systemie korzeniowym po prostu wypuszcza takiego dzidę. Zobaczcie też tutaj na tym widać, że co chwilę były liście, a ten idzie do góry, do góry, do góry, dopiero gdzieś tutaj liście się pojawiają i gdzieś tutaj, więc on tak naprawdę na tej całej długości nie dość, że urósł w ciągu tygodnia wyżej niż ten oryginalny, z pięćdziesiąt centymetrów, czterdzieści centymetrów urósł w ciągu tygodnia, to jeszcze pnie się w górę i, i ma też inną strukturę. I jak widać tutaj ten, prawdopodobnie te miejsca, nie pamiętam, na biologii kiedyś się uczyłem w szkole średniej, czynniki wzrostu, hormony wzrostu, które są w tym, w tym w czubku, nie są zahamowane. Jeszcze jest tutaj kilka innych takich, o tutaj na przykład też jest taki jeden, który też od boku wyrósł. I też on już przewyższa. Tego w ogóle dopiero teraz zauważyłem, nie wiem kiedy on wyrósł, a podlewałem kilka dni temu, w sensie tak naprawdę dwa dni temu, ale dopiero teraz go zauważyłem, jak tutaj wyszedł ponad ten oryginalny, bo jak widać ten oryginalny też tutaj ma czarne, czyli ten czynnik, czy ta, ta góra została uschnięta, zahamowana i dlatego odbiło z boku. I z tego co wiem, każdego roku też trzeba będzie to, to obrywać, to, to, tą górę, bo ta góra, tutaj ta, ta uschnięta góra, ona będzie przemarzać prawdopodobnie, więc w pierwszym roku, drugim trzeba będzie, dopóki się dostanie do tego drzewa, to trzeba będzie to oberwać, no a potem już to drzewo będzie sobie rosło na grubość, tak? Czyli tak, żeby mieć ładne kłody pięć metrów, czy tam na opał, to nie trzeba będzie się przejmować, ale to wtedy będzie powodowało przyrost tych, tego drzewa, no ale to wyjdzie w praktyce. I tutaj, jak widać, no większość ma tutaj te czarne, e, mm, uschnięte te, te, te czubki wzrostu, czy jak to tam się zwie. Taka jest moja opinia. No i to tyle, czyli wnioski. Wysiew dwa dni, dwa miesiące, przepraszam, dwa tygodnie albo miesiąc później niż to było wtedy. One, po pierwsze, sadzonki są mniejsze, łatwiej będzie im tam na zewnątrz się prawdopodobnie zaaklimatyzować. Byłyby ciutkę mniejsze. Jeszcze jedna rzecz, o której tutaj chcę pokazać, to korzenie. Korzenie też powychodziły mega przez ostatni miesiąc, czyli no będą miały lepsze korzenie, ale będę musiał rozcinać te doniczki, więc więcej roboty będę miał, bo tak to pyk z doniczki wyjmuję, a tak będę musiał te doniczki rozcinać, bo praktycznie każdy z nich tutaj ma te korzenie. I to tak konkretnie rozwinięte. Może ten akurat ma bardzo rozwinięte korzenie, zobaczcie. I on po prostu idzie tutaj do boku, do światła, on się pnie do światła, więc jeszcze kijki bambusowe, bo nie idą prosto, tak? Więc gdyby to było, gdybym po pierwsze wsadził je miesiąc temu, byłoby Mniej problemów, e, to pierwsza rzecz, czyli na początku czerwca. A gdybym jeszcze opóźnił wysiew, to myślę, że spokojnie na początku czerwca miałbym takie przyzwoite okazy trzydzieści trzydzieści pięć centymetrów do wsadzenia, które były proste, które były nie, niczym nieograniczone wzrosty. Więc no takie są po prostu wnioski. A co, ja będę teraz dalej działał i robił, mierzwił ziemię, żeby wrzucić te sto pięćdziesiąt, tak wyliczone jest, miejsc wymierzone na tym polu, sto pięćdziesiąt sztuk tego, tej paulowni w ziemię. No dobra, dzięki, trzymajcie się, hej.